Witam Ciebie bardzo serdecznie. Dziękuję, że odebrałaś kolejne szkolenie. Dzisiaj będzie o wizytówce w biznesie M L M i mam nadzieję, że już sięgnęłaś do materiałów szkoleniowych, a teraz opowiem Ci, jak możesz stworzyć tą wizytówkę, tak, w biznesie M L M. Czyli w jaki sposób możesz napisać tą wizytówkę i jak długo zajmie Ci napisanie takiej wizytówki. Na początek e, pamiętaj bardzo jedną ważną, kluczową rzecz, że e, ma ta wizytówka odzwierciedlać e, zdjęcie w tle, czyli to, co e, udało Ci się stworzyć i do czego chcesz e, osoby, które pojawiają się na Twoim profilu, e, przekonać, e, zainteresować e, czy zaprosić, tak? Więc przede wszystkim na samym początku warto było sobie zadać pytanie, co chcę osiągnąć, e, tworząc opis do zdjęcia w tle, e, bo ma ono być formą wizytówki tego, czym się zajmujesz w biznesie M L M czy w biznesie online. Może zacznę od tego również, że możesz stworzyć e, dwie wizytówki. Nie chcę Ciebie przerazić, ale zarówno wizytówka do zdjęcia w tle może być również wizytówką do zdjęcia profilowego. Możesz również tą samą wizytówkę potraktować jako post dotyczący Ciebie, czyli żeby Twoi odbiorcy lepiej Ciebie poznali. Czyli możesz tak naprawdę stworzyć wizytówkę, którą możesz używać w wielu miejscach. Więc jak ma wyglądać ta wizytówka, co ma w sobie zawierać? Otrzymałaś ode mnie checklistę i mam nadzieję, że już do niej zajrzałaś, a ja pokrótce opowiem Ci, co masz zrobić, aby ta wizytówka nabrała kształtów, była praktyczna, dała meritum wiedzy, była pigułką tego, co robisz i zachęcała do tego, aby Twój odbiorca chciał taką wizytówkę sobie przeczytać, kliknąć, poznać Cię lepiej, częściej z Tobą przebywać na Twoim profilu, podać go dalej, czyli udostępniać innym, czyli zrobić to wszystko, czego Ty potrzebujesz, aby Twój biznes się roz-, rozwijał, bo jeżeli jeszcze tego nie wiesz, to opis do zdjęcia w tle, czy opis do zdjęcia profilowego również wpływa na pozycjonowanie Twojej strony na Facebooku. Więc jeżeli te elementy również wzbudzają zainteresowanie, są komentowane, lajkowane czy udostępniane, to wyobraź sobie, że w ten sposób zwiększasz swoje zasięgi i budujesz większe zaufanie u Twoich odbiorców. Więc jak masz się do tego zabrać? Przygotuj sobie proszę kartkę papieru lub skorzystaj z miejsca, które wyznaczyłam w materiale szkoleniowym. I przede wszystkim zaczynamy od tego, abyś umiała opisać siebie w kilku słowach. Fajnie, gdyby te kilka słów było o takim dosłownie w paru zdaniach opisem Ciebie. To, co Ciebie inspiruje, co robisz na co dzień, jakie wartości wyznajesz, co jest Twoim hobby, w jaki sposób spędzasz dzień. Czyli wszystko to, co jest potrzebne, aby inni mogli poznać Ciebie już trochę lepiej. Oczywiście możesz napisać, że na co dzień jesteś mamą, żoną, pracujesz dodatkowo na etacie, a w międzyczasie wspierasz swój rozwój w biznesie online. Uwielbiasz podróżować, otaczać się zdrowymi na przykład posiłkami, lubisz wdrażać nowe nawyki, dla Ciebie jest ważne to, jak odżywia się Twoja rodzina, jeżeli Twój biznes M L M oczywiście dotyczy zdrowych nawyków. Pokazujesz w ten sposób, co, co jest Twoimi wartościami i w jaki sposób Ty wspierasz swoje działania w biznesie M L M. Skoro już wiesz pokrótce, jak opisać siebie, to chwyć teraz za długopis i proszę wypisz dosłownie w kilku punktach to, kim jesteś i w jaki sposób można Ciebie lepiej poznać. Na pewno znajdziesz kilka wartościowych rzeczy, którymi warto podzielić się ze swoimi odbiorcami. Kolejnym aspektem naszej wizytówki do zdjęcia w tle, kiedy na przykład chciałabyś, aby to zdjęcie w tle było zdjęciem zachęcającym do polubienia Twojego fanpage'a, to fajnie by było, gdybyś na, w tym e, opisała, komu pomagasz i dlaczego właściwie zachęcasz do tego e, miejsca w sieci, e, do tego kawałka biznesu. Przede wszystkim warto mieć na uwadze, że tutaj jest czas na to, abyś używała, do kogo kierujesz swoją ofertę, do kogo Twój biznes M L M chce dotrzeć, w jaki sposób biznes M L M, jakich szuka klientów. Najlepiej by było ocenić, dopisać tam minimum trzy grupy docelowe. Ja wiem, że my strasznie nie lubimy tego słowa, te grupy docelowe. Jest, można używać słowa persona albo potencjalnych klientów. Na przykład może się okazać, że Twoim potencjalnym klientem są kobiety, które chcą, które potrzebują, matki, które e, wspierają, Czyli tak naprawdę mówimy o osobach, które chcemy koniecznie wspierać, czyli na przykład chcemy mieć pewność, że wspieramy matki, kobiety, osoby i ludzi, tylko jakich, którzy na przykład szukają, potrzebują, wprowadzają, stosują, lubią, tak? Czyli wszystkie te elementy, które pokazują już, że jesteś osobą wspierającą i teraz kogo wspierasz? Czyli wspierasz kobiety po ciąży, osoby zabiegane, osoby z chorobami, tylko jakimi, no i w czym, co robisz? Czyli wspierasz, motywujesz, e, uświadamiasz lub e, tutaj e, pokazujesz, w jaki e, sposób pomagasz, tak? Czyli mamy komu pomagamy, wymieniamy minimum trzy grupy docelowe, do tego dopisujemy, czyli na przykład tutaj przykład będzie taki konkretny, matki, które potrzebują bezpiecznych i prostych rozwiązań dla swoich dzieci w aspekcie odżywiania. Tak? Kolejnym głównym punktem jest, w jaki sposób pomagasz, czyli właśnie to, co przed chwilą powiedziałam, czyli uświadamiasz, możesz napisać, powiedzieć, że prowadzisz lekcje zdrowego odżywiania, udzielasz konsultacji indywidualnych na żywo na swoim fanpage'u, pomagasz znaleźć odpowiednią drogę, wprowadzasz do świata zdrowych nawyków, czyli używasz tych słów, które pomagają innym zrozumieć, że ty uświadamiasz, doradzasz i wspierasz. Kolejnym elementem wizytówki, którą możesz zastosować w różnych miejscach, jest jakie można uzyskać efekty. Czyli co się zyska, co się otrzyma, co się poczuje, tak? Współpracując z Tobą. Czyli na przykład poznasz łatwe i szybkie, naturalne rozwiązania dla domowej apteczki. Tak, pomożesz sobie zadbać o siebie. Poczujesz się lepiej, akceptując swoje ciało. Czyli tutaj ważne jest to, aby opisać, jakie efekty osoba może otrzymać. Kolejną ważną rzeczą jest, aby e, napisać, Do czego zachęcasz, gdzie są Twoje miejsca w sieci, czyli linki do Twoich profili na Instagramie, do Twojego fanpage'a, czyli jeżeli Twoje zdjęcie w tle zachęca do obserwowania czy polubienia Twojego fanpage'a, to pamiętaj, że tam powinien się znaleźć link do tego fanpage'a. Nie każ osobom zainteresowanym już przeczytaniem tej wizytówki, szukaniem tego elementu na całym Twoim e, profilu. Tak? Czyli ułatwiamy sobie zadanie, dzięki temu zwiększamy szansę na to, że ta osoba intuicyjnie kliknie na ten link i polubi Twój fanpage. Możesz bardziej e, konkretnie kliknij teraz w ten link, polub mojego fanpage'a, aby codziennie otrzymywać dawkę na przykład e, solidnej wiedzy. Warto też e, dopisać zaproszenie do kontaktu, czyli zaproszenie na kawę, na skontaktowanie, na zostawienie wiadomości, czyli wszystkie te elementy, które zachęcają osobę do tego, aby się z Tobą skontaktować. A ostatnia rzecz, jaka jest ważna, możesz dopisać tutaj jedną rekomendację na Twój temat, czyli krótkie zdanie na temat tego, jak się z Tobą współpracuje, z linkiem, który od, jakby przekierowuje do właśnie tej rekomendacji. Może to być oczywiście miejsce na Facebooku, na fanpage'u, gdzie masz w sekcji recenzję i tam poprosić osoby do tego, aby mogły jak najbardziej z tych rekomendacji skorzystać i je przeczytać i sprawdzić, że są autentyczne. Już z Tobą jestem. Czyli zobacz, kilka kroków dzieli Cię od tego, aby stworzyć swoją pierwszą wizytówkę online. Pierwszą wirtualną wizytówkę. Musi być ona odpowiednikiem zdjęcia w tle, jeżeli robisz opis wizytówkowy do zdjęcia w tle. Jeżeli jakieś elementy tej wizytówki możesz również użyć do opisu do zdjęcia profilowego. Dlaczego Ciebie do tego zachęcam? Znajdziesz w materiale szkoleniowym. Dlaczego to takie ważne? Również masz możliwość dowiedzieć się tego, uczestnicząc w moim programie Wsparcie na starcie. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz stworzyć taką wizytówkę w sieci, jeżeli czujesz, że sama sobie z tym nie poradzisz, to jestem tutaj dla Ciebie.
Ja jestem po to, aby Cię wspierać, motywować, dawać Ci mentoring, czyli wszystko to, co Ci jest potrzebne, aby taką wizytówkę dzisiaj stworzyć. Ta wizytówka, którą, o której dzisiaj mówiłam, jest to wizytówka produktowa. Oczywiście możesz stworzyć sobie jeszcze wizytówkę biznesową, więc zapraszam Ciebie do współpracy, abyśmy również mogły taką wizytówkę biznesową, na przykład do fanpage'a biznesowego stworzyć. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i do usłyszenia.